Witaj w podcaście Odwaga bycia sobą, przestrzeni stworzonej z myślą o Tobie. Nazywam się Maja Ławicka, jestem certyfikowaną facylitatorką Access Consciousness i liderką transformacji. Pomagam kobietom wracać do siebie, wydobywać prawdę i kreować życie z lekkością i świadomością. Zaparz coś pysznego. Usiądź wygodnie. Zaczynamy. Zdarza Ci się odkładać siebie na później, bo nigdy nie ma idealnego momentu? Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Odwaga bycia sobą. Dzisiaj mam dla Ciebie niezwykłe zaproszenie, ale zanim zacznę o tym opowiadać, zadam Ci jeszcze raz to samo pytanie. Czy zdarza Ci się odkładać siebie na później, bo nigdy nie ma według Ciebie idealnego momentu? Czy Twój umysł wciąż kontroluje Cię, krytykuje, analizuje i może masz takie ułamki sekund, że masz tego dość i czujesz, głęboko czujesz, że mogłabyś bardziej, inaczej, odważniej, ale cały czas wewnątrz coś mówi, nie, nie teraz, zrób to lepiej, spróbuj jeszcze bardziej. Odkładanie siebie na później jest jednym z naszych uzależnień, a tam, gdzie uzależnienie, tam jest kontrola naszego umysłu. Od kilku nocy energia pewnego wydarzenia powodowała, że nie mogłam spać. Właśnie stworzyłam unikatowy program, który nazwałam UnMind Masterclass, choć tak naprawdę chciałam je nazwać Mindfuck, ale wiedziałam, że zarówno Facebook, <laughs> jak i Instagram zablokuje mi dostęp do tego, więc żeby było ładnie, UnMind Masterclass, 100 dni magii bez końca umysłu. I energia tego wydarzenia kreowała, tworzyła, żyła we mnie przez kilka dobrych tygodni. I Pomimo tego, że być może słyszałaś już o programie, którą część osób nazywało, zresztą ja też mówiłam o tym setka, być może słyszałaś o poprzednich edycjach, ponieważ jest to już trzecia edycja setki, ale energia tego i to, co tak naprawdę stworzyłam dla Was, jest zupełnie czymś innym, choć zawiera w sobie część tego, co było wcześniej. Kiedy zapraszałam na pierwszą edycję setki, chyba 1,5 roku temu, zaprosiłam ludzi tak naprawdę też, żeby mnie poznali, żeby zobaczyli, kim jestem jako facylitator, jako osoba, jak się przedstawiam, na ile jestem autentyczna i niosę za sobą energię tego, o czym mówię. Ale dzisiaj z perspektywy tego 1,5 roku bardzo się zmieniłam. Zmieniłam się jako facylitatorka i mam wrażenie, że daję dużo więcej energii, więcej narzędzi i stwarzam przestrzeń do zmiany większą niż kiedykolwiek wcześniej. Pewnie dlatego osoby, które są ze mną na różnych programach albo biorą udział w klasach, pytali mnie, kiedy znowu, kiedy znowu, kiedy zrobisz kolejną setkę? Nie każ czekać do kolejnego stycznia. Więc oto wracam, ale tym razem na zupełnie innym poziomie. Co to jest i jak działa program, który stworzyłam, UnMind Masterclass? Od 17 września przez 100 dni, a właściwie 101, bo de facto zaczniemy 18 września, będziemy spotykać się codziennie na żywo. Minimum pół godziny połączenia ze mną. 17 września wieczorem o godzinie 19:30 rozpoczniemy spotkaniem. Za chwilę o nim powiem, a każdego kolejnego dnia będę się łączyć z Wami codziennie na zamkniętej grupie facebookowej, gdzie będziemy powtarzać jedno z najpotężniejszych odkreowań Access Consciousness, ponieważ ten program jest oparty na narzędziach Access Consciousness. Jeśli mnie słuchasz, to wiesz, że jestem certyfikowanym facylitatorem.
tej modalności. Ja właściwie żyję tymi narzędziami i dzięki nim jestem dzisiaj tym, kim jestem. I każdego dnia odkrywam ogrom możliwości i otwieram się cały czas na coś, co nieznane. I można powiedzieć, że te narzędzia uratowały moje życie, więc jestem z nimi na co dzień i to z nimi dzielę się z Tobą, zarówno na podcastach, ale też na wszystkich programach, które tworzę. Więc każdego dnia będę powtarzać, a Ty razem ze mną, choć nie musisz się tego uczyć na pamięć, jedno z najpotężniejszych odkreowań przez 100 razy. I za każdym razem będzie ono miało inną moc. I do tego dołączę facylitację, narzędzia, wsparcie dla każdego, kto będzie w tej grupie. Podążając za energią, będę dodawać różne rzeczy po to, żeby jeśli zdecydujesz się wejść w tą 100-dniową zmianę, w ten 100-dniowy proces, żebyś po pierwsze wytrwała, otrzymała jak najwięcej i żebyś otworzyła się na to, kim prawdziwie jesteś, kiedy odpuszczasz ograniczającą kontrolę umysłu. W tej kontroli jest też osąd, jest też brak przyzwolenia dla siebie, jest ogromny, ogromny cały schemat przekonań, platform, w której żyjemy, struktur, w których żyjemy, które trzymają nas bardzo mocno w ryzach, tak jak to nazwałam, w kagańcu umysłu. A tu chodzi o to, żeby się puścić, żeby odkryć swoją moc, żeby odważać się każdego dnia sięgać po taką ukrytą część siebie i dzięki temu otwierać się na magię życia i istnienia, czymkolwiek to dla ciebie jest. Więc będziemy używać narzędzi Access Consciousness i jedno jest pewne, że będąc na tym programie, wejdziesz, zbudujesz w sobie mięśnior, zbudujesz w sobie nowe nawyki, zbudujesz w sobie gotowość obecności ze świadomością, będziesz łatwiej zadawała pytania, będziesz używać oświadczenia odkreowującego po prostu bez zastanawiania się. Więc co wtedy jest możliwe, kiedy będziesz gotowa w każdej sekundzie swojego życia otwierać się na możliwości. W ramach tego programu będzie też 5 grupowych sesji Symfonii Możliwości.
Te wydarzenia będą się tak czy inaczej odbywały, będą osobno płatne. Ty masz je w cenie, wchodząc w program. Każda z tych sesji będzie prowadzona z różnych miejsc na ziemi, z różnych krajów, z różnych klas, w których będę brała udział, więc będę zapraszała Cię do wyjątkowej magii, tylko też po to, żeby wycisnąć z tego programu jeszcze więcej i otworzyć się na coś totalnie, ekstremalnie niewyobrażalnego. Bo teraz jest ten moment, gdzie możemy sięgać absolutnie po wszystko. Wspomniałam o pierwszym spotkaniu 17 września wieczorem. Na tym pierwszym spotkaniu stworzymy listę WOW. Listę Twoich marzeń, pragnień, po to, żeby w trakcie tych 100 dni otworzyć się na możliwości tego, by one się zrealizowały, zmaterializowały, żebyś przyciągnęła do życia to, czego pragniesz. Moja lista z poprzedniej edycji zrealizowała się już dzisiaj w 90%, pomimo tego, że tą listę tworzyliśmy 9 miesięcy temu i wiem, że nie jestem jedyną osobą, której lista się zrealizowała. Więc dlatego pytam Ciebie, o co tym razem jesteś gotowy poprosić? Gdybyś mogła poprosić o cokolwiek, co by to było? Przejdę do pytania, które być może huczy w Twojej głowie. Okej, brzmi to wow, 100 dni, tak potężny program. Jaka jest jego cena? Więc daję Ci znać, że Twoja inwestycja na te 100 dni to jest tylko 777 zł. Pod warunkiem, że zapłacisz. Zapiszesz się i zapłacisz do 15 września. Potem cena tego programu rośnie do 999 zł. To jest naprawdę potężna masterklasa, więc czy jesteś gotowa zainwestować w prawie 4 miesiące zmiany, która dzięki tej codziennej obecności, ćwiczeniom, odkreowaniom, narzędziom będzie dla Ciebie lżejsza, łatwiejsza i bliższa niż bez tego?
Jeśli wolisz płatność ratalną, jest też taka opcja. Możesz zapłacić 3 razy po 300 zł, ale tylko jeśli zdecydujesz się płacić też pierwszą ratę do 15 września. Więc patrząc na, a jeśli interesuje Cię płatność w euro, też jest taka opcja. Szczegóły wysyłam po zapisie na maila. Zresztą, jeśli masz jakiekolwiek pytania, możesz zadać mi je w komentarzu albo w wiadomości bezpośredniej. Ale wracając do ceny, to mniej niż 7,77 zł na dzień. Tak naprawdę mniej niż kawa na mieście. A co w zamian? W zamian transformacja, która nie pyta o zgodę. To jest start. To jest wybór. To jest Twoja gotowość na ogrom tego, co jest możliwe, jeśli tylko pozwolisz sobie na puszczenie się z kontrolą i wyjścia z kagańca umysłu. Bo to jest ten moment, żeby wyjść poza kontrolę, poza perfekcjonizm, poza odkładanie życia na później. Więc jeśli czujesz dreszczyk, jeśli czujesz energię, jeśli czujesz, że o wow, to jest dla mnie, tak, marzę o tym, żeby każdego dnia być w gotowości, żeby był ktoś taki jak ja, kto będzie każdego dnia stymulował cię do obecności. Jeśli potrzebujesz motywacji, jeśli czasami wstajesz rano zniechęcona i o Miku, niech ktoś coś tutaj dla mnie zrobi, to to jest ten moment, żeby dołączyć do grupy i pod moim przewodnictwem, pod moim prowadzeniem przejść przez potęgę 100 dni i odkryć, że wszystko możesz, jeśli tylko wybierzesz siebie. Więc zapisz się teraz do UnMind Masterclass i wejdź w 100 dni transformacji, które mogą zmienić wszystko. Startujemy 17 września, więc dołącz, zanim twój umysł powie ci, to nie czas. Bo jeśli właśnie to usłyszałaś w swojej głowie, to właśnie znak, że czas jest teraz.
Dziękuję. Dziękuję, że byłaś ze mną. Zasubskrybuj podcast i podziel się nim z kimś, komu może dodać odwagi. Nie odkładaj siebie na później. Bądź sobą. Proszę cię, odważ się być. Po prostu, po prostu bądź. Do zobaczenia na drodze.